No nie wiem, nie wiem, jak tam, jak tam uważasz, jak, jak to fajnie, jak to fajnie chodzi, to, to wiesz.
Czekaj, zobaczę, czy wszystkie weszły. Bo zostały chyba dwie sztuki.
Ja dzisiaj, no wiesz, ja mam to, że ostatnie dwa tygodnie cały czas, cały czas roboty mam i to mam, wiesz, i to na telefonie, mogę sobie tam zobaczyć na telefon tego, ale żeby cały czas coś tego, to bym znowu nic nie zrobił, nie?
Mhm.
Coś tam pojedyncze jakieś, jak coś tam pilnuję na przykład oleju, czy, czy, czy...
Czekaj, frank do jena. Aha.
Ja złoto dzisiaj tylko zagrywałem.
Nie, to, to jest zaliczone, bo pamiętasz, tu do góry wchodziłem, nie? I zobacz, jak pykło, nie?
No, no.
Na tej doszło.
Tak, no.
Tam było osiemdziesiąt pipsów, nie? A teraz jest siedem dziewięć, nie?
No ale w sumie miałeś profit, nie? Znaczy te, te co podokładałeś, ci zrobiły profit, nie?
Tak, no dlatego... Dokładnie, dokładnie, no.
No.
Też mogę wyłączyć. I teraz spojrzę, czy czasem tutaj nie.
I to jest fajne. Ja tam rano podokładałem trochę na złocie, ale wyłączyłem teraz, bo no to złoto to, to różnie chodzi, nie?
Powiem, że to jest ciekawe dla mnie.
Co jest?
To jest ciekawe.
Myślisz, że tu będą spadki?
No po takim impulsie, poczekaj, są niższe, coraz niższe, nie?
No.
To może być fake, ta? No spróbuję. Ryzykownie, ale nikomu nie będę podawał, nie? Tylko sam wyjdę. C H F. dwadzieścia pięć pipsów. sto dziesięć. Ok. No. No to jeszcze miałem to funt z kadem, ale to hmm. Prawie był take profit.
No ja myślę, że tutaj, ta, że tam i tak mogą prędzej czy później spadki za niedługo przyjść, nie? Do tego Frank.
No, no, no. Dobra, przelećmy jeszcze raz. Wszystko.
Mówię, nie ma sensu, jak to za dwie godziny.
No tu za dwie godziny będą te, te, te wiadomości, bo tam, tam się wtedy może grubo podziać i to w jedną, w drugą stronę, nie? Nie wiadomo, czy to łapać nawet.
No tu nie ma, nie ma co. Ok, to mogę zdjąć. Tutaj bym baja widział. Ale potrzebuję jeszcze jakiegoś impulsu do góry.
Baja, nie sell?
Nie. To jest dywergencja.
Aha, bo ten, bo ten knot, no.
Zanegowali. Ale nie, potrzebuję jeszcze potwierdzenia, wiesz, jakiegoś impulsu i na powrotce będę łapał. A to nie dzisiaj, nie? Tu nie wiadomo. No, jak no C A D jest powiązany z dolarem, to też, nie?
No ale frank to coraz bardziej, kurczę, się umacnia, nie?
Tak czeka na korektę jakąś. Mm-hmm. Tutaj spadki, spadki. Frank jen. No to mówiliśmy przed chwilą chyba, nie?
Tak, no chyba wszedłeś w to, nie?
No, no, no. Tu jestem na baja. Wlazłem tu na baja. Zobacz, gdzie jest R S I, nie?
No. Eurocad, zobaczę sobie też.
Euro A U D też jest fajny. Euro C H F. Nie ma nic. Euro funt. Euro funt. No, buy dla mnie.
No jeszcze tak, no.
Poszło. Ok. Tutaj. Ja już nie daję więcej. No to czyli oni ciągną to E. Niby, że będą dobre wyniki dla dolara, nie? Czyli to, co tam mówią, że się, będzie taka prognoza, nie?
No, oni mogą mówić tak, wiesz. Tu się okaże, że jest o sto osiemdziesiąt stopni, nie?
Dokładnie, to może jest podpucha, nie? Tego kada zostawię. No to nie ma sensu. Nie ma sensu dzisiaj nic tu ruszać. Aby zobaczę to złoto. No, złoto.
Nie, moim zdaniem dopiero, dopiero po tych wiadomościach może być, wiesz, mogą być fajne knoty i wtedy by można coś było próbować, nie?
No. I ładnie mi weszło z tego ten, nie? Widziałeś? Take profit. Wchodziłem na knocie, nie?
Yy, olej, olej widziałem tam rano chyba grałeś coś, no.
Olej, no, mam olej.
Widziałem, no.
No to jest.
Zastanawiałem się na tym, tylko ja to przegapiłem. Było, zobaczyłem to, jak było w połowie świeczki, a później ta świeczka właśnie czerwona wróciła i teraz się znowu. No i, i, i widzisz, jak nie pilnujesz, nie siedzisz tego, to, to kurczę.
No to tam niektórzy, bo to robiłem na podłączonym koncie. Niektórzy zrobili.
Ja też, ja też właśnie mam podłączone, tylko miałem niewystarczające,
Nie wystarczy, nie tego, nie, nie otwarło?
nie, nie otworzyło mi. Ja tam miałem chyba piętnaście dolarów.
A to nie, tam byś musiał mieć pięćdziesiąt, żeby otwarło.
No. No i dlatego pewno, bo tam inne też widzę grałeś, nie?
No i nie grałem, no.
No, no, no.
Plus chyba, ale dzisiaj czy wczoraj? Wczoraj.
A nie, bo, nie, nie, bo, bo zauważyłem, że bo ktoś tam pisał, że, że to na kopii właśnie to, to, to złot, znaczy olej grałeś, no.
No docelowo będę grał tylko R S I, nie?
Nie, tutaj tak jak mówię, tak jak tam widzę jakaś Irena chyba, tak?
No.
Ona tam fajnie, no, no, no mówię, no jak posiedzisz, posiedzisz, yy, yy, wiesz, zobaczysz, yy, sprawdzisz to, co, to, co na Zoomach się mówi i, i sprawdzisz ten, no tylko wiesz, no powoli, powoli i, i można sobie konto budować, nie?
Tak, ja już mam sto dolarów, nie?
No.
Z dwóch.
Dolarów masz sto dolarów już?
No, mam, miałem dwa czterdzieści cztery. Pierw mogłem jedną pozycję otworzyć, później mogłem dwie pozycje otworzyć, a teraz mogę bez osiem, nie?
I od kiedy, i od kiedy, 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 od kiedy ty to grasz? Na tym?
No, kiedy myślałem, że tam wpłaciłem? Dwa tygodnie temu?
No to ja pierdzie, ja to właśnie tego bym się chciał nauczyć, bo to nie jest, to nie jest, wiesz, sztuka znaleźć jakąś, wiesz, okazję czy coś, tylko no, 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 tylko, tylko ten yy, konto management, nie?
Ale ja siedziałem, nie? No. No, no, no. Dzisiaj no rano, no miałem tam obsuwę, bo miałem dziewiętnaście, zjechałem na tym złocie, rozjebałem do, do pięciu chyba. Coś tam było z tym złotem. Nie, nie, czy nie miałem stówę chyba już, czy dziewięć siedemdziesiąt? W środę to było.
Ale to co ci złoto nie poszło? Rano? Wczoraj złoto podawałeś.
Nie, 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 to było jak miałem ten, jak, tam, jak było to, co miałem doła.
Aha.
Grałem i dokładałem to złoto, tak się musi, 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 jak gówno musiało, nie?
No, no, nie, bo ja dzisiaj złoto też zauważyłem, też było właśnie rano na sali, wszedłem, do, dołożyłem tam do złota sobie.
Teraz spokojnie sobie tam, wiesz, spokojnie.
I teraz, no ale teraz pozamykałem, bo to złoto to różnie przed tymi wiadomościami może.
Wczoraj miałem trzydzieści dolarów, dzisiaj mam też dwadzieścia ileś już, no to wiesz, no to, to rośnie, nie?
No.
Witam, witam wszystkich.
To jest, o.
Cześć Sławek.
Ech, witam, witam.
To dzisiaj mam dwadzieścia sześć, no wczoraj miałem trzydzieści jeden, no to zobacz, no to już masz pięćdziesiąt dolców nie?
Ale zawsze Tomek z czterech godzin bierzesz, tak?
Tylko z czterech, no.
Ale powiedz mi tak, bo tam na przykład jest o siódmej, o jedenastej czwórki się zmieniają, nie? To ty patrzysz przed jedenastą czy jak?
Nie, patrzyłem, nie?
Bo...
Dzisiaj, dzisiaj te dwanaście zagrań, czy tam trzynaście nawet miałem, to sobie po dziewiątej, poczekałem piętnaście po dziewiątej i zobaczyłem, co się dzieje. I miałem, były fajne, fajne ten były, fajne mm, miejsca, fajne ruchy były. No i wszedłem w te trzynaście pozycji i później zostało mi cztery, nie?
Aha.
No.
Tu, tu, tu nie wiem, Sławek, bo ty może dalej czekasz na, nie wiem, na zamknięcie świeczek czy otwarcie. To jest,
No ja, bo ja, ja tego nie rozumiem za bardzo, wiesz jak? Ja myślę, że trzeba czekać do końca czterogodzinnej, nie?
to jest, to jest, no ale to, to jest złe właśnie, że czekanie, moim zdaniem.
No ja też teraz, kiedyś czekałem, teraz nie czekam.
Aha.
Nie? Już widzę, knot się robi, to już, to znaczy, że to już jest znak. Na czterech godzinach knot to już jest, wiesz.
Bo, bo świeczkę, świeczka może ci zrobić knot, powiedzmy, w trzeciej godzinie do góry i w tej, i w piętnaście minut zjechać w dół, wiesz o co chodzi. I ty jesteś, no.
No wiem, ja wiem, no.
No właśnie, wiesz,
Tu, tutaj tylko R S I obserwować i świeczkę i, i to, i to jest, to jest klucz, nie?
Może zrobimy jeszcze jakiś zoom.
wiesz, no ja, ja właśnie może to dlatego źle patrzę, bo ja czekam, wiesz, na, na koniec tej, tej czterogodzinnej, nie?
Ja się spytam, ja się spytam na tym, na grupie.
To by trzeba było, to by trzeba było, to by trzeba było, Tomek, Zoom też tak zrobić na normalnie, żeby, żeby działało konto tak jak wiesz.
No nie, no bo ja to tak zrozumiałem, nie?
Znaczy na, na żywo, no.
Że, że wiesz, że, że jak ta czterogodzinna jak idzie w dół, no to wtedy wchodzić, nie? A, a czy tam do góry jak idzie, nie? W, w, w zależności czy buy, czy sell, nie? No nie, byś, Tomek musiał pokazać, tak o dziewiątej, jak ty mówisz, czy, czy tam piętnaście po dziewiątej, jak to wyglądały te świeczki, bo ja naprawdę, ja...
No to dziewczyny były, dziewczyny były, tłumaczyłem, bo była Kasia, była Irena.
A to ja sobie najwyżej zobaczę ten, ten
No, o, no, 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 no. no.
powtórkę z tego Zoomu, nie? Ale...
Tam chyba nie ma dziesięciu minut pierwszych, bo czy pięciu, bo zapomniałem włączyć, ale reszta jest.
Bo ja naprawdę, ja, ja może niepotrzebnie czekam do...
No Irena, Irena już sama, Irena już sama wali, tam nawet.
No ja widziałem właśnie, że tam Irenie fajnie to poszło.
No nie, no konkretnie, jak widzę tam, to ona, to ona codziennie tam po dwadzieścia, po trzydzieści dolarów chyba.
No i, ale właśnie, ja nie, z jakich godzin to biorą, nie? Bo wiesz,
Lotem, lotem zero zero jeden, ty, no to...
no wiesz, jak to, teraz sobie Tomek zobaczysz, na przykład teraz jest dziewiętnasta, o dziewiętnastej jest koniec, nie?
No to dzisiaj nie będziemy, bo
Czterogodzinnej. No ja wiem, dobra, ja wiem, ale jest koniec, koniec o dziewiętnastej, nie?
no, no.
No i to, to co, no to teraz już byś zaczął patrzeć czy jak, bo jak, nie, nie wiem, ja, ja nie, nie pojmuję tego, wiesz, jak, no
Zobacz,
No to przecież Tomek,
jak się o jedenastej otwiera świeczka, to przecież to nie ma sensu o jedenastej patrzeć chyba, nie?
Tomek przed chwilą przecież w pozycję wszedł i nie patrzy na to, że się otworzy, zamknie o siódmej, nie?
No dobra, to, to zobacz, jaką weszłeś.
no zobacz, a zobacz tą, tu masz ropę, co wchodziłem, zobacz gdzie na jakim koncie wchodziłem. Tych dwóch nie było oczywiście, nie? Aby ta jedna była, bo zobacz, co zobaczyłem tutaj, nie? Zobacz.
No tu widać fajnie, no tu widać, no tu widać, że nie dochodzi, no.
No.
No dobra, no ale to, to wchodziłeś kiedy? Po czy, czy, czy jak się skończyła, czy jak, bo ja kurwa tego nie rozumiem.
Nie, tutaj rano, rano, rano jeszcze Robert był, Robert był, no jest, no zobaczysz na Zoomie, o, na Zoomie zobaczysz na żywo, bo to było na żywo wejście, no.
A to jest ten olej, tak?
No. Jak sobie oglądniesz ten Zoom poranny, to tam jest na żywo i zobaczysz, jak były świeczki.
No i, i, i wiesz, to trochę kiepsko bez stop-lossów, nie? Bo ja kurwa bez stop-lossów to ja nie wiem, jak mam ustawić, rozumiesz, jak, jaki, jakim lotem jechać, nie?
No, no.
No najmniejszy mieć, no na początek, wiesz o co chodzi.
Kurde, widzisz, ja też y, zrobiłem błąd, bo widziałem konto i, i a to było na kopy konto. I zrobiłem na kopy, nie? To sto szesnaście dolarów, nie?
Mhm.
Kurde, że ja nie miałem odpowiedniej kwoty.
No nie, bo tam, ja tam i tak pieniędzy nie ma żadnych środków, to ten...
No nie, no ale to...
Jeszcze to odrobimy. No ale, no ale co Tomasz myśli? No raz, że prosta chyba strategia, nie?
No prosto, prosto.
No tak, to wygląda prosto, tylko że ja, ja robię ten błąd, rozumiesz, że, że ja czekam do końca czterogodzinnej.
To Sławek, może zrób sobie tak, nie graj na realnym koncie i nie czekaj na tym. Graj sobie na, na demo, moja taka propozycja. Graj sobie na demo, jak widzisz, że jest wejście, to wchodź. I później jak się idzie w drugą stronę, to dokładaj.
Mhm, mhm. No a jak nie, a to dobra, a, a, jak, a jak gdzieś wyleci do góry, czy tam na dół i, i, i poleci mi nie wiadomo jak daleko na minus?
Naj, najmniejszy... No ale, no to zapytaj się Tomka, ile razy stop lossa miał.
No dobra, ja wiem, no mnie to nie interesuje, ile tam jest tych stop lossów, ale chociaż jeden, że będzie, ale to trzeba wiedzieć, kiedy wyjść, nie?
Dzisiaj miałem jednego miałem.
O to mi chodzi, rozumiesz?
To znaczy, kiedy wyjść, no, no to patrzysz na R S I. Jeśli R S I na przykład już spełnia warunki, że, że, żebyś, żebyś wyszedł, tak jak Tomek tłumaczy, masz górną bandę Bollingera i cena przeszła poza i R S I przeszło przez sześćdziesiątkę, no to, to już jest pora do wyjścia moim zdaniem, nie?
No tak, no, to, to,
Jak pędzą, na przykład ja daję sell, a to widzę, że pędzą obydwa wskaźniki do góry, no to kurwa.
no ale zobacz sobie, jak, jak Tomek wchodził, na, nie, na tej, ja nie wiem, na tej zielonej wchodziłeś, tak?
No.
No to widzisz, to ta czerwona, ona jeszcze poszła powyżej Bollingera, nie?
No ale nie przebiło mi tej, nie?
Ale R S I nie przeszło, no.
Nie przebiło mi tej świecy tu. Czubkę.
Aha. Jakby ten czubek przebiło, to byś wychodził, czy jak?
To bym wychodził, no na pewno, bo to jest ropa, nie? Tu wiesz, nie? Jak tam się kwotowanie, nie?
No, no, no dobra, ale to ile musi wyjść? Wystarczy, że, że przebije to, czy jak, czy...
No nie, no zobacz, co tu się stało. No tu nawet nie zostało.
No tu, tu nie przeszło, no tu nie przeszło, to jest to, no.
Tu akurat, tu akurat był, tu akurat było wzorcowe wejście, nie?
Tylko że wiesz, to po zakończonej świeczce widać, to tu tak, to, to ja widzę, no to, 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 takie coś to ja widzę też.
To było, to było naprawdę genialne i dużo jest takich wejść. Moim zdaniem, jak poczekasz w tygodniu na, bo, bo jest takich wejść, cztery, pięć wejść w tygodniu na takich właśnie na, na, na oleju czy na złocie, to, to, to no tylko trzeba,
Mhm. Dobra, ja się na razie wymutuję, bo do, do sklepu idę.
No my tak chyba, my tak, wiesz co, chyba kończymy i się spotkamy po dwudziestej, moim zdaniem.
Znaczy do sklepu, do kiosku.
Jak zobaczymy.
no też, też myślę, bo później, no pod, o dwudziestej nawet, bo, bo mogą być fajne knoty, mogą być, wiesz, no, zaraz na tych
dwudziestej, o, no.
Dobra, dobra.
informacjach, no.
Okej, to, to dobra, to fajnie. To widzimy się po dwudziestej.
No to do później, hej.
No.
No hej.